Witam jakże w kolejnym odcinku. W piątek były ładowane mebelki, więc teraz z tymi mebelkami podążamy na Litwę. Jest ogólnie dziewiętnasta trzydzieści. Wyjeżdżam sobie w niedzielę, bo ciężka była sobota. Pół niedzieli też było ciężkiej. <laughs> Przespałem troszkę dnia, bo sobota była ciężka. Wyruszyłem właśnie dzisiaj. Stawię się pod rampę i będzie pozamiatane. No, mam jeszcze jutro załadunek. Całe szczęście przez tył, bo jestem wykończony. Powiem wam, że załadunek boczny to by mnie wykończył. <laughs> Kamera mi zaraz padnie, bo ogólnie pięć procent ma. No, byłem w piątek na siłowni. O Jezu. Ale dziwnie to się jedzie. Byłem w piątek na siłowni. Zrobiłem długi trening. O, chyba będzie alko. Dobry. Trzeźwy? Powiem wam, że na maszynach to w ogóle jest inna bajka. Inny level treningu. I normalnie dostałem zakwasów. Może, kurde, gdzie tu z... A tam sobie dalej może pojadę. A, tutaj był ten parking przecież. Taki, nie? O, sobie tutaj się wbiję. I zrobię rozpoczęcie. Więc jestem w zakwasach, nie mam siły. W sobotę było troszkę popite nad jeziorkiem i po jeziorku, więc kurde, dzisiaj jestem normalnie trup. I co ja mogę wam więcej powiedzieć? Jedziemy, wstajemy pod rampę. Około dwudziestej drugiej trzydzieści myślę będę. I dzięki temu, że dzisiaj sobie stanę pod rampę troszkę później, bo w domu bym musiał się kłaść już w sumie dwudziesta, dziewiętnasta, a, w sumie dziewiętnasta trzydzieści zaraz bym musiał do łóżka się kłaść, żeby o drugiej trzydzieści mieć budzik i wstawać, to tak średnio powiem wam, że średnio by to wyglądało wszystko. Dlatego wolę sobie dzisiaj ruszyć, krótki tydzień i tak, krótki tydzień i tak wypada, to to za wiele nie tracę, bo, bo w czwartek i tak będzie koniec roboty, niedzielny wyjazd. No, <clears throat> co ja mam tu tracić czas w łóżku się przewalać, to wolę sobie podciągnąć gdzieś do, do jedenastej, nawet niech mi to zejdzie, ale wątpię. I sobie pójść spać normalnie i wstać o tej siódmej, jak ludzie zaczną do pracy przyjeżdżać. No i dobrze, w nocnej aurze, przy deszczowej pogodzie się doleciało na Wilno. Oglądam sobie iShowSpeeda, <clears throat> jednego z najpopularniejszych youtuberów na świecie, streamerów. dwadzieścia sześć milionów subskrypcji, w Polsce siedzi, w Krakowie.
No. To są już liczby kosmiczne. No i co? I dwudziesta druga wybiła. Się pasować pod rampę. O. Się pasować pod rampę. Mam nadzieję, że mi te meble na łeb się nie wyjebią, bo były dopychane przy rampach, bo kurde się boję normalnie tych drzwi otwierać. <laughs> Więc, więc no, dwudziesta druga, już troszkę muli spanie. Jeszcze sobie opędzluję ryż z warzywami i indykiem na kolację, bo w domu robiłem. O, co tu? A, jakieś pachołki. Sobie robiłem na kolację i w domu nie zjadłem, bo nie miałem kompletnie apetytu. Ale będę musiał pod rampą wsunąć. I to zrobię, więc ciśniemy pod rampę. Kurde. Ale jaja. Ha. Ciekawe, czy ja tam się wykręcę. Ciekawe, co oni tam robią. Kurde, się boję tych drzwi normalnie otwierać. No. Jeszcze tutaj hamowałem po prostej i się rozpędziłem, żeby to uklepać. <laughs> No nic, kolacja. Trzeba będzie zabierać się za wyro. No, dwudziesta druga się zajechało na miejsce. Powiem wam, że jestem wyjebany tym tą całą niedzielą. Po co to było? Grzmocić nad tym jeziorem, tak? Znowu trzeba zacząć detoks. Siłownia. Siłownia jutro będzie musiała być zaliczona. Spalić to wszystko, bo i się obżarłem kiełbasy, wszystkiego. Nawet nie pytajcie, jutro cardio na siłowni, pół godziny na bieżni. Wleci trening taki dłuższy, zobaczę jeszcze, o który w sumie zjadę. Czy będzie jakiś dłuższy trening, czy krótki, ale Trzeba będzie na siłkę pójść. Wbiłem na taki level, że mam moralniaka. Powiem wam, że długi czas nie mogłem się przekonać do indyka, bo trochę taki inny ma smak. Ale pomału, pomału, pomału do tego indyka się przekonuję, wam powiem, bo nie wiem, jakiś taki nie mój smak. Musi być zajebiście przy... żeby aż tak nie był wyczuwalny, ale powoli się przełamuję. No i nic, sobie poglądam jeszcze tego streama, zobaczę. Na razie tak wieje, wieje nudą. Gdzieś tam w Krakowie w jakimś barze siedzą. W jakiejś restauracji, hotelu, nie wiem co to jest. I co? I spać. Siemano. Nie wiem, czy już rozładowany jestem, czy jeszcze nie. Na pace ucichło. Ale już pod rampą jakieś półtorej godziny. Przestało się ruszać od kilku minut. Więc trzeba iść sprawdzić. Kawkę, kawkę wypiłem. Jeszcze mam załadunek. Oh, fajnie tak pod rampą sobie kimnąć. Na pewno lepiej jak w domu i wstawać o trzeciej. Godzinka jest ósma trzydzieści. Ciekawe jeszcze, na który ja mam załadunek w tym. Muszę z Wilna wyjechać. Ale ładunek jest do ciąża. Witamin mi brakuje chyba. <laughs> Nabiału. Masakra. Tu jeszcze pewnie coś uderzy, bo w nocy ogólnie taka burza była, że się przebudziłem. Waliło, grzmiało, padało. No i tutaj widać tak jakby zaraz też miało coś, coś walnąć, ale jestem kurde zmarnowany człowiek. Masakra. No a tutaj wczoraj przejechałem normalnie. Tutaj nic nie stało. Gościu musiał tylko koparkę lekko do tyłu cofnąć, żeby mógł się wykręcić w zakręt i, i bez lipy. No dobrze, że oni w dzień na przykład tego nie robią, bo tutaj zawsze jest duży ruch, bo tutaj jest bazar, że właśnie sobie w niedzielę wieczorkiem pracę wykonywali. Ach, jedziemy na za zagróżkę. No i standardowo nie ma awizacji. Tak myślałem, że nie będzie. O jedenastej dopiero odświeżą zlecenia. I za godzinę. No niecałą tam czterdzieści pięć minut około. Aj kurde.
Masakra. Więc nic mi nie pozostaje, jak tylko jak tylko czekać. Po zmaganiach z numerami pod bramą, gdzie zeszło mi dwie godziny piętnaście minut, później pod rampą godzinę piętnaście minut, czyli w zasadzie trzy i pół godziny i jestem załadowany. Godzina trzynasta dochodzi. No i jadę na Alytus. Dopiero wyjechałem, pięć minut jazdy. No to tak zeszło, zeszło. Sądziłem, że... Ale i tak poszło w miarę, bo załadunek miałem planowany na godzinę dwunastą trzydzieści, więc godzinę i tak szybciej wzięli i nie musiałem na rampę czekać jakoś zbytnio długo, bo zaledwie tam chyba dziesięć minut i dostałem rampę. Ostatnim czasem jak byłem, to ja na samą rampę czekałem dwie godziny, więc, więc jeszcze nie ma tragedii. trzynasta, szesnasta, więc około szesnastej się zjedzie na bazę, więc, więc nie ma źle. Rozładunek też na spoko godzinę, więc jutro sobie na spokojnie mogę wyjechać dziesiąta, jedenasta bez pośpiechu. Także elegancko jeszcze zobaczę, może dzisiaj na tą siłkę się przejdę. No i mam pięć filmów do wrzucenia na zapas, na kanał. Także na laptopie też mam roboty do zrobienia. Wczoraj w ogóle wyjęty dzień z życia był, więc tego nie zrobiłem. Zrobić. Ładna pogoda, dwadzieścia dwa stopnie. Słoneczko daje, fajnie. No i co? I lecimy, zobaczymy. Raczej tutaj nic ciekawego po drodze się nie wydarzy. Też nie ma jakiegoś tematu do poruszenia, bo ja jeszcze nie funkcjonuję w stu procentach. Mój mózg jest wyłączony. Ogólnie jestem aktywny tylko w sześćdziesięciu procentach. Nie mam siły. <laughs> To, ale jadę, jadę się kurować. No i dobrze, mamy granicę rozkopaną w pełnym świetle. I o teraz zobaczycie, jak ona wygląda. Ale nic ciekawego raczej nie będzie. Poza rozwaloną drogą. <laughs> Wczoraj wieczorem jechałem, to przecież w szoku byłem, jak to wszystko wygląda.
O kur... Więcej niż tysiąc słów. W sumie, w sumie to tutaj nawet nie ma co się korkować. No i dobrze. To by było na tyle z Budziska. Widzimy się jutro. Już kończę ten dzisiejszy dzień. Także do jutra z podróży na Ociąż.